Witam Was serdecznie, Chris Jaxx z tej strony. Właśnie jesteśmy w klubie Opium w Bielsku-Białej, gdzie odbywa się moja już kolejna impreza urodzinowa. Tym razem jest to ten wiek Chrystusowy 33, gdzie... Co u mnie? No, mnóstwo pracy, może pracy jak pracy. Gram w wielu miejscach w kraju, mam stałe miejsca, z którymi współpracuję, między innymi jest to Opium, tak?
Machine. I am one of two and two of many. A fly-by hi-fi circle creation, married to my master's hands. A silver and black embodiment of buttons, wires, needles, and sliders. Once the star of
Jest tu mnóstwo znajomych, jak co roku jest magicznie. Cieszę się bardzo, że mogę tutaj odbywać swoje urodziny.
the show. Every hip-hop battle where I was scratched, pulled, dropped, popped, and all in the name of keeping it funky. I was every DJ's dream.